No, mieliśmy, <clears throat> mieliśmy jedną rozgrywkę <clears throat> za sobą. Jeszcze, jeszcze dwie tercje, można powiedzieć, tak? Trzy razy trzeba zagrać, aby <clears throat> to zadanie zostało spełnione. No, dzisiaj wybrałem sobie łowcę demonów, tak? No i tak jak poprzednio, tego biesłuna bojowego zostawiamy. <clears throat> Tutaj te podwójne cięcia odrzucamy, odrzucamy, zobaczymy, może coś lepszego się trafi, tak? No zobaczymy, zobaczymy jak to. Pierwsze co, no to dajmy te, tego biesłona. Chociaż on teraz nie dostanie plus jeden do ataku, tak? Bo nie, nie, musielibyśmy zagrać tutaj moc specjalną, tak? Ale niech sobie jest. Zobaczymy, czy go zniszczy w tej turze, czy nie. Na razie podejrzewam, że nie, nie ma szans. Teraz, teraz więc zagrajmy, tak? Zagrajmy taką kartę. Ale najpierw lecimy w twarz. Tak? I teraz on dostał plus dwa. Ok. Dajmy mu jeszcze do zdrówka troszeczkę, żeby nie było tak łatwo. I cała reszta już na bohatera. Mamy dwóch wystawionych, tak? On na razie nie ma żadnego. No zobaczymy. Dobrał kryształ many, więc tu ma już trzy. Aj, poś-, posieka trochę. <laughs> Posiekał. A już była piękna sytuacja się nadarzyła, tak? Bo byśmy dali sąsiednim stronnikom plus jeden. No ale trudno, trudno. Tutaj <laughs> nie, nie ma łatwo. Dobrze, wystawmy taką prowokację. Wystawmy taką prowokację. Bo to by, byłoby zbyt pięknie, tak? Żeby, żeby to <clears throat> zagrać w tej turze, tak? O, i tutaj też e, świetnie, świetnie sobie poradził z tym, e, z tą kartą, tak? Mm-hmm. Jaj, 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 jaj. No trudno, trudno. <clears throat> Zagrajmy może w ten sposób. Za, za mało kryształów many mamy, aby zagrać e, jedną z tych kart, tak?
Nie, nie zawsze tak pięknie się wszystko układa, prawda? Bo zagralibyśmy taką kartę, zostałby nam jeden kryształ many, więc wątpię, żebyśmy <laughs> mogli ją zagrać. No, świetnie tutaj poleciał. No dobrze, spróbujmy, spróbujmy teraz może. Aj, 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 znowu taka <laughs> sama. Szok. No dobra, ale to będziemy kombinować. Zagrajmy może na niego, tak? Nie damy tutaj boskiej tarczy, tylko zlikwidujemy go. No musimy kombinować troszeczkę. Nie zawsze wszystko ładnie, pięknie się układa, tak? Tutaj... No, wysiekał, wysiekał nam. <laughs> Znowu, znowu. <laughs> No dobra, spróbujmy, spróbujmy zagrać to. No dobra, udało się, udało się. Ma troszkę więcej do ataku, dodajmy mu jeszcze z jeden więcej i lecimy, lecimy. Znowu znalazł spo-, sposób. <laughs> Znowu znalazł sposób. Jaj, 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 jaj. Dobrze, zagrajmy prowokację może. Mm. O. Będziemy w stanie zagrać. Dobra, okej. Towarzysza może. Towarzysza. Jeszcze jedno. Okej, dobierzemy sobie. No tu już polećmy na tego trzy jeden, tak? Bo yy, nie możemy pozwolić, żeby on za jednym zamachem załatwił tutaj prowokację nam, tak? Ten, dost-, jeżeli będzie ranny, tak, yy, dostaje plus dwa do ataku. Więc <clears throat> jest to dobra opcja. No chyba że tutaj coś znajdzie, tak?
Będzie atakował? No będzie, ale tego, tak? <laughs> Nie, nie tego. Więc tutaj widzimy, że mamy do czynienia z dobrym przeciwnikiem. Z dobrym. Dobrze, dajmy tu może zagrajmy
Hej, już do ciebie idę.
do zdrówka troszeczkę. Dajmy stronnikom może plus jeden. Okej. Mm. Polećmy tutaj. On dostanie tutaj. <clears throat> Ale już teraz co możemy zrobić? Mm. Dajmy mu mniej kryształów many. Dobierzmy sobie trzy karty, tak? Ta karta pozwala nam do, <clears throat> na koniec tury. Ale tu już musimy lecieć na, na tego, tak? Nie ma, nie ma wyjścia. I na jednego z nich, bo jakby dwóch poszło na, nie, na tą prowokację, no to szkoda by było. Odebraliśmy trzy karty. Aj, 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 aj. I tak go było sta-, stać, chociaż mu zmniejszyliśmy e, te kryształy many, tak? Zmniejszyliśmy. Postaramy się jeszcze raz zmniejszyć. Ale najpierw zagrajmy może taką kartę towarzysza. Ten dostaje plus <clears throat> dwa do ataku, tak? Mm. No, lecimy, no nie ma wyjścia, lecimy. Starczy nam trzy, żeby nie został. Zmniejszymy mu znowu te kryształy many, tak? Żeby nie, nie miał w tej turze za dużo.
Wszystko będzie dobrze.
Z dziewięciu na siedem mu spadło, tak? Więc to jakaś tam opcja jest, no. Dobrał dwa demony, więc będzie... A, wtasuje. Liczy na le-, leczenie. No właśnie. Jak dobierze, to dwa punkty do, do zdrówka.
Do zdrówka. No dobra, zagrajmy taką kartę. Zagrajmy tutaj plus jeden. Dajmy bohaterowi Jesz-, jeszcze raz, jeszcze raz. Starczy nam czy nie? Akurat, tak? Akurat, akurat. Już dalej nie bawimy się. Dobry przeciwnik, yy, elegancko wszystko wymiatał. No ale <clears throat> nie, nie udało się tym razem, tak? Nie udało się. Nam, nam się udało. Mamy zwycięstwo, drugie z rzędu, tak? No jeszcze <clears throat> widzimy, że jeszcze raz musimy zagrać, tak?